Witam wszystkich. Spotkaliśmy się tutaj z Arturem, który chciał się pochwalić egzaminem państwowym na kategorię B, który zdał za pierwszym razem. Ewa, podpowiedz, jak to wyglądało? Zapytaj się Artura. Chciałem tylko podpowiedzieć, że Artur jest osobą głuchą i mieliśmy grupę osób właśnie ze szkoły, którą właśnie mamy tu reprezentantów, Artura i Ewę. I właśnie Ewa kończy kurs, a Artur już jest po egzaminie państwowym. Więc pytanie teraz, czy było trudne, czy egzamin był trudny?
Że na początku jechał normalnie, ale potem akurat myślał, że trudno, ale średnio akurat niby trudny, ale czuł, że okej, wszystko w porządku.
Aha, czyli na początku wydawało mu się, że jest trudny, ale z biegiem czasu, że w porządku, tak?
Tak, tak. Tak, tak, że w porządku.
No to fajnie. A długo jeździł?
Coś? Na początku wiesz, minęło godzin, na początku błąd, starał się lepiej, bo i rozwinął lepiej.
Ale okej, ale jeździł godzinę, mniej, krócej niż godzinę? Mniej niż godzinę?
Tak, jedną godzinę mniej.
Aha, mniej niż, okej. To super. A miał parkowanie?
Czy miałeś parkowanie? Tak.
Tak?
Było wszystko.
Wszystko? No to super. No to fajnie, to co? Gratulujemy, że zdałeś egzamin.
Tak. Dziękuję.
I teraz możesz się pochwalić? Masz prawo jazdy, pokaż. O, super. Nie będziemy tam z daleka, pokażemy, ale się cieszymy, że masz i gratulujemy. I życzymy powodzenia. Tak, jak będziesz miał samochód już swój, to przyjedzie pochwalić się. Tak?
Nie ma problemu, dobrze.
Okej, super. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.